Witajcie wszyscy w Kuchni Marioli. Dzisiaj krótki filmik o tym, jak rozebrać indyka. Jest to naprawdę bardzo duży ptak. Zapraszam Was na krótki filmik. Dzisiaj krótki filmik o tym, jak pokroić na kawałki tuszę z indyka. Indyk to bardzo duży ptak. Mój waży prawie sześć kilo, jest naprawdę wielki. I teraz jak go pokroić, aby wykorzystać jego każdą część. Na początek odetniemy udka. Udo indycze mamy wycięte. Następnie skrzydełka wycinamy. Obrócimy sobie całą tuszę, tak aby ładnie leżała na desce i podcinamy skrzydełko. Została nam pierś i korpus. Tak więc teraz odetniemy korpus. Korpus mamy wycięty. Pierś na bok. I ten korpus należy przeciąć na trzy części lub na dwie, w zależności jak Wam się uda, bo, ponieważ tutaj są bardzo twarde kości. Została nam pierś z indyka, ponieważ kości z piersi indyka są bardzo twarde, będzie ciężko nam je przeciąć, należy taką pierś wyfiletować. Jeżeli chcecie zostawić skórę, zostawiamy. Jeżeli chcecie filet bez skóry, należy ją ściągnąć. Na początek odcinamy ją od górnej kości. Pół piersi z indyka mamy wycięte. Druga pierś wycięta. Została nam kość. Kość można użyć do gotowania zupy. Uda przecinam jeszcze na pół.
Uzyskałam podudzie i udziec z indyka.
Skrzydełka również przecinamy, ponieważ są bardzo duże. Skrzydełka nadają się do upieczenia lub na zupę. Lotkę również zostawię do gotowania wywaru na zupę. Moi drodzy, widzieliście, jak szybko i łatwo można rozebrać tuszę z indyka. Ja już dziękuję Wam za obejrzenie mojego filmiku i zapraszam na kolejny.